Raczej nie robię recenzji mang po przeczytaniu całości serii, tylko po pierwszych tomach nagrywam swe wrażenia. Jednak jeśli zmieniam zdanie o jakimś tytule po przeczytaniu całości albo uważam, że uzupełnienie jest potrzebne, to oczywiście nagrywam. W tym przypadku wkurzyłam się na tyle, aby nagrać recenzję ponownie. Długo i szczęśliwie skusiło mnie śliczną kreską i wyglądało też na zabawną komedię z wkurzającą główną bohaterką. I tak było od pierwszego do czwartego tomu. Przyznam, że potem czytałam inne serie. Sami wiecie, wychodzi tego sporo, a ja sporo kupuję. Więc kupowałam tą serię nadal, ale nie czytałam i czekałam na wydanie ostatnich tomów, aby przeczytać sobie całość. Wreszcie się za nią zabrałam, przeczytałam i jednak nie polecam tej serii. Dlaczego? Już tłumaczę. Od pierwszego do czwartego tomu było jeszcze dość zabawnie, chociaż wkurzały mnie te ciągłe kłótnie i dramy. Nasza para często się kłóciła o jakieś mało ważne sprawy, ale powiedzmy mieli prawo, nie znali się i tak dalej. W większości to Chiwa była niedomyślna i wynikały z tego różne nieporozumienia, ale im dalej, tym gorzej. Od tomu piątego miałam już duży problem i opór w sobie, aby czytać to dalej. Niestety bohater też zgłupiał, a bohaterce się nie poprawiło. Oprócz ciągłych kłótni, niestety doszła nam co najgorsze jeszcze przemoc. W trakcie kłótni kochający mąż, dając w twarz swej żonie z troski, no ja podziękuję za taką troskę, albo z zazdrości wbijający palec w jej ranę, czy rzucający ją na łóżko z całej siły. Potem oczywiście przeprosiny i seks na zgodę. Chciałoby się powiedzieć Chiwie, dziewczyno, uciekaj. Ten związek jest mocno toksyczny. Ale ona jest oczywiście po uszy zakochana. Może ktoś stwierdzi, że przesadzam z oceną tej mangi, bo przecież to rozrywka. Ale te ciągłe kłótnie głównej pary i do tego przemoc w związku mnie po prostu obrzydza i nie chcę mieć takiej mangi nawet na półce. Mnie to nie bawi. Co do treści, uwaga, mini spoilery, to w późniejszym czasie okazuje się, że bohater ma ukryty cel, bo chce zostać prezesem firmy nie ze względu na kasę czy prestiż, tylko aby dowiedzieć się, kto zabił jego matkę. Po co? Nie wiem. Sam uważa, że wie, że to ojciec zabił matkę, więc po co nadal szuka? Dwa, nie musi być do tego prezesem, przecież w sejfie w firmie nie ma napisanej karteczki, kto zabił i dlaczego. Gdy jego matka zginęła, miał 8 lat i powinien pamiętać, że to matka rzuciła się pod auto, aby to jego nie przejechało, więc raczej był to zamach na niego, a nie na matkę. Pewnie to skutek traumy, a nikt mu nie przypominał, aby nie czuł się winny. Okej, spoko, ale jak już jest dorosły i nadal go to tak gnębi, to łatwo mógł dowiedzieć się o okolicznościach wypadku. No ale po co? Manga Długo i szczęśliwie to niestety nie jest fajny romans, czy nawet po prostu głupiutka komedia romantyczna, na co liczyłam, a bardziej poziom brazylijskiej telenoweli, gdzie ktoś okazuje się ojcem brata, kuzyna i tak dalej. Nawet w ostatnim tomie, teoretycznie w szczęśliwym zakończeniu, para nadal się kłóci, a potem godzi i zapowiada, że będą kłócić się dalej i sugeruje się też nam, że nasza bohaterka jest już oczywiście w ciąży. Biedne dziecko. Mnie coś takiego nie bawi, dlatego odradzam zakup i lekturę, pomimo prześlicznej kreski. A wy przeczytaliście całość tej mangi? Co o niej sądzicie? Dajcie znać w komentarzach. Dzięki, cześć!